Cześć, cześć. No i robimy kolejne podejście do Azylu Iben Fahda. Tam mamy siedemset osiemdziesiąt wszystkiego, w sumie jak równiutko ładnie. Kluczy też spory zapas. Zobaczymy, jak daleko tym razem zajdziemy. No to lecimy, yo. Może jednak no ten dłuższy fragment zbierania tych czterech kluczy po drodze spauzujemy. Dobra, przelecieliśmy całą mapkę, zebraliśmy te cztery klucze po drodze. Oczywiście ze zgromadzenia też zgarnęliśmy już dziś. Lecimy po kolei od pierwszej darmowej skrzyneczki. Po pięć, wszystko poleciało ładnie, stosów. Lecimy dalej. I wyleciał nam tu większy stos. I znów kończymy, dalej się nie opłaca iść. Druga taka fajna nie wyjdzie. Cóż, dziękuję. Do zobaczenia. Po prostu co piętro coraz więcej kluczy nas kosztuje otwarcie skrzyneczki, szesnaście, a coraz mniej dostajemy ze stosu. Dlatego nie, nie warto otwierać wszystkiego, tylko zakończyć na takim stosie właśnie, jak ulatuje nam więcej tego. Jest to, taki jeden się tylko trafia zazwyczaj i koniec. Dobra, dzięki, heja.